Efez był znany z tak zwanej Artemidy Efeskiej. Spora część takich ludzi związanych z klerem tym bałwochwalczym, rzemieślników, dewocjonaliów, żyła z tego. Jeden z nich zebrał tych swoich kolesi i mówi: słuchajcie, jak dalej ta nowa religia, to chrześcijaństwo będzie się rozwijało, to nie tylko nasze rodziny stracą utrzymanie, nasz zawód pójdzie w poniewierkę, ale i chwała wielkiej Artemidy Efeskiej, ona zostanie odarta z majestatu. Jak się tak będzie, leci zabić tych sekciarzy, świętokradców. Sfanatyzowany tłum podburzony przez tych oszustów religijnych wrzeszczał 2 godziny: wielka jest Artemida Efeska. Polska kiedyś była takim narodem jak właśnie ci Efezjanie, takim mało myślącym, łatwo podlegającym emocjom. Car się cieszył, że można różne rzeczy tu rozgrywać za pomocą emocji. Hitler się cieszył też, że można inne rzeczy rozgrywać za pomocą emocji. Myślę, że Polacy ten najgorszy kult emocji i pogardzanie rozumem, faktami, prawdą Słowa Bożego mają już za sobą.